Cześć widzowie, jestem Minecraftowy Pączek, a w dzisiejszym odcinku będę wam pokazywał miasto, które budowałem już od dwóch, trzech tygodni. Więc tak, tutaj mamy Biedronkę. Na razie w środku jeszcze nie są umeblowane, ale to na pewno kiedyś się zrobi. Tutaj mamy cztery wysokie apartamentowce. Okay, tutaj mamy szpital i tu, tutaj mamy parking dla karetek. Okay, szpital prezentuje się tak. Z przodu wygląda tak samo. Okay, tutaj zaczął coś budować kolega, ale też nie skończył. Tutaj jest bank. I tutaj też kolega coś budował. Tu są granice miasta. Tu mamy dwa takie duże budynki. W środku jeszcze nie ma na razie, ale to na pewno kiedyś się zrobi. Tutaj, tutaj jeszcze będzie trzeba zrobić chodniki i jakieś takie rzeczy. Też na kolejne odcinki. Ok. Tutaj yy, mamy osiedle, to kolegi. Tutaj są budynki, które budował. Na razie trzy. Tutaj mamy parking i jest Lidl. Też na razie w środku nie ma. Okay. Tutaj obok mamy galerię Pączek. To się nie zmieściło. Tutaj mamy Ikea. Ciężarówkę, którą budowałem. Dobrze, tutaj mamy jakiś dom. Tutaj też taki zwykły dom. Tu mamy ogromny parking przed Ikeą. Tu mamy taki blok i żabkę, jeszcze nieskończoną. Tutaj mamy też taki sam budynek, jak tam były. Tu jakiś dom. I tutaj też taki budynek. I tak, ulice są podpisane. To jest ulica główna na przykład. No, i jeszcze w tym świecie mamy mody. Są jakieś meble, jakieś tutaj inne rzeczy, na przykład komputer, jakieś itemy, bloki. O, patrzcie. Na przykład mamy komputer. Mamy cegiełki z andezytu. Jeszcze mamy na przykład filary z melonu. Nie wiem po co to. Yy, ale tak. Kolejne odcinki z tego miasta będą się pojawiały już niedawno. I możecie pisać propozycje na budynki w komentarzach. Na razie!